Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Najpierw oczywiście rynek akcji. Na kontraktach na indeks S&P 500 jesteśmy w dosyć takim martwym punkcie, bo tak na dobrą sprawę nie wiadomo, czy już jesteśmy w fali C, która ma sięgnąć dołka fali A na poziomie 2,457 i dopiero potem kilkusesyjna fala wzrostu z nowym szczytem 2,490, 2,500, taki target i potem przesilenie i większe spadki do poziomu 2,400, czy też <clears throat> czeka nas jeszcze dokończenie fali B i po nieudanej próbie przełamania tego oporu czeka nas dopiero fala C. Przechodzimy w takim razie do sytuacji na wykresie DAX-a. Tutaj poranna próba przełamania ważnych wsparć w okolicy 12 080, 12 090 nie udała się, doszło do odbicia. I <clears throat> biorąc pod uwagę sytuację w Stanach Zjednoczonych, <clears throat> jeśli byśmy mieli mieć spadki w ramach fali C, to tutaj należy spodziewać się kolejnego ataku na te bardzo ważne wsparcia i dopiero po nieudanej próbie przełamania tych ważnych wsparć można byłoby oczekiwać na poważniejszy ruch w górę, wtedy kiedy Stany będą robiły nowy szczyt, to możemy mieć wzrost do oporu w okolicy 12 300, 12 330, dopiero potem przesilenie i spadki. Na polskim rynku w krótkim terminie możliwy powrót do wsparć w okolicy 2,330. To mógłby być koniec fali C na rynku amerykańskim. Potem, gdy będziemy szli na nowe szczyty, tutaj możemy jeszcze ruszyć w górę. Natomiast próba przełamania tegorocznego szczytu na poziomie 2,422 nie powinna się udać. W efekcie potem w dłuższej perspektywie <clears throat> czeka nas poważniejszy dół. Teraz euro-dolar <clears throat> na perspektywa krótkoterminowa. O 16 pojawiły się dane ze Stanów Zjednoczonych bardzo ważne. Indeks ISM dla sektora usługowego był znacznie gorszy od oczekiwań, to spowodowało osłabienie dolara, ale biorąc pod uwagę to, że wcześniej pojawiła się pięciofalowa struktura z tego dołka do tego szczytu, pomimo tych gorszych danych dla dolara, <clears throat> szanse na to, że doszło do przełamania tak wysokiego, znaczy tak silnego oporu na poziomie 1,1910 mogą być niewielkie. W efekcie rynek potem ruszy w dół. Ale musimy pamiętać jeszcze o tym, <clears throat> że jutro o 14:30 mamy bardzo ważne dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Na te dane zapewne będą inwestorzy czekać, więc prawdopodobnie będziemy mieli tu jakąś konsolidację. Sygnał sprzedaży pojawi się wtedy, kiedy byśmy przebili tutaj te ostatnie dołki w okolicy troszeczkę poniżej 1,1840, wtedy otwiera się droga na 17,70. Ewentualnie sygnał sprzedaży może pojawić się wtedy, kiedy nie uda się próba przełamania tutaj tego bardzo ważnego szczytu, na przykład jakaś podażowa spadająca gwiazda. No i mniej prawdopodobny scenariusz, no jednak trzeba go rozważać, że słabsze dane jutro się pojawią, znacznie słabsze i one mogłyby doprowadzić do przebicia tutaj tego oporu. Ale myślę, że ten scenariusz jest mało <clears throat> prawdopodobny. Podaję go tylko dla, można powiedzieć tutaj, pełnego obrazu tego, co mogłoby się na rynkach wydarzyć. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie <clears throat> dolara do złotego. Ze szczytu na poziomie 3,82 powinniśmy mieć pięciofalową strukturę. W krótkim terminie, gdy zakończy się fala trzecia, <clears throat> jesteśmy w tej chwili na ostatnim dołku. Możliwe byłoby wejście w korektę w postaci fali czwartej, potem jeszcze jeden dołek, wsparcie długoterminowe mamy w okolicy między 3,55 a 3,53. Po takiej dużej piątce w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się poważniejszego wielotygodniowego ruchu w górę. Na złocie słabsze dane o 16 przełożyły się na kolejny ruch w górę. Wcześniej już wystąpił ten ruch w postaci tej białej świecy. Próba przełamania oporu między 1270 a 1273 może się nie udać. W efekcie możliwy byłby potem ruch w dół. Scenariusz alternatywny zakładałby, że jednak ten opór zostanie przebity, wtedy otwiera się droga do dalszych wzrostów. Wydaje się, że ten scenariusz alternatywny, wzrostowy dla złota jest raczej mało prawdopodobny. No i wreszcie ropa. Na wykresie cen ropy doszło dzisiaj do dalszych wzrostów. Mieliśmy tutaj kilkukrotne próby przełamywania tutaj wsparcia na poziomie 49,6, nieudane. Jeżeli przebijemy ten lokalny szczyt, no to wtedy będziemy mogli liczyć na to, że kurs będzie dalej szedł w górę <clears throat> i dotrze do tego bardzo ważnego oporu. Korpusy są na poziomie 50,35. Próba przełamania tej silnej bariery może się nie udać, to byłaby fala B i potem należałoby spodziewać się jeszcze powrotu do dołka fali A. Mielibyśmy dużą korektę płaską, zaznaczę na żółto A, B, C. I w dłuższej perspektywie kurs ropy byłby gotowy do kolejnego ruchu w górę. Musimy pamiętać o tym, że tak, opory tutaj mamy w okolicy 50,35, 54, przepraszam, 50,35, 50,40. Jeśli one zostaną przebite, wtedy może się otworzyć droga do oporu bardzo silnego w okolicy 52. No i tam już raczej nie sądzę, żeby udała się próba przełamania tej bariery w dłuższej perspektywie, oczekuję na spadek. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na 18 dzisiaj formacje cenowe w praktyce. Do usłyszenia.